Dostałam zaproszenie, aby ponownie przeprowadzić warsztaty z uczniami kilku szkół z Legionowa. Warsztaty dotyczące jak radzić sobie z hejtem, konsekwencje prawne i zdrowotne hejtu, ale też o miłości do siebie, o poczuciu wartości, bo tak naprawdę hejt bierze się z braku miłości do siebie. Hejt niesie ze sobą różnego rodzaju konsekwencje. Musimy pamiętać zarówno o tych konsekwencjach prawnych, jak i konsekwencjach zdrowotnych. Co ciekawe, wypuściliśmy w październiku badania dotyczące hejtu w sieci i nasze badania pokazały, że aż 91% Polaków ma świadomość konsekwencji zdrowotnych hejtu, a mimo to hejtuje. Kochani, pamiętajmy, że hejt może prowadzić do szeregu zaburzeń, między innymi zaburzeń odżywiania, może prowadzić do depresji, stanów depresyjnych, stanów lękowych, może prowadzić do zaburzeń związanych z niskim poczuciem własnej wartości, może prowadzić do zachowań autodestrukcyjnych typu samookaleczenia, co dzisiaj jest niezwykle popularne wśród młodych ludzi. Hejt prowadzi do stanów lękowych, do myśli samobójczych i w najgorszym przypadku do śmierci, do samobójstw. Nasze badania pokazały, że aż 67% hejtowanych kobiet ma niskie poczucie własnej wartości, a aż 51% kobiet ma myśli samobójcze, więc te wyniki są naprawdę smutne, zatrważające. Natomiast dzisiaj tutaj starałam się też pokazać młodym ludziom, jakie konsekwencje prawne ma hejt, ponieważ często w szkołach przychodzą młodzi i mówią: proszę panią, mi tam nic nie grozi, bo przecież jestem niepełnoletni. No niestety to tak nie działa. Osoby niepełnoletnie między 13 a 17 rokiem życia również odpowiadają prawnie, jeśli chodzi o hejt. Oczywiście są traktowane jako nieletnie, ale dam przykład. Za taki hejt może grozić osobie niepełnoletniej między innymi nadzór kuratora, może trafić do ośrodka poprawczego, mogą rodzicom zostać ograniczone prawa rodzicielskie. Taka osoba może dostać także karę grzywny, więc naprawdę tych konsekwencji jest trochę i warto zastanowić się, zanim zrobimy jakiś głupi żart, bo pamiętajmy, że często młodzi ludzie rzucają jakieś głupie filmiki dla żartu, nie mając konsekwencji, nie mając świadomości konsekwencji, jakie może taki filmik rzucony do sieci nieść ze sobą. Więc pamiętajmy, że hejt to nie żart, hejt to nie zabawa. Hejt naprawdę potrafi zabić. Jeśli chodzi o młodzież, tak z perspektywy tych 93 spotkań, bo chcę się tutaj trochę pochwalić, w projekcie, w tych naszych warsztatach Nie hejtuję, motywuję, wzięło udział już ponad 16 tysięcy uczniów. Spotykam się często z różnymi refleksjami ze strony młodych osób, które znajdują mnie w social mediach i dzielą się swoim doświadczeniem, Swoimi właśnie refleksjami. Co mogę powiedzieć? Bardzo często przychodzą do mnie młodzi ludzie, którzy mówią, że czują się niekochani, czują się jakby nieobecni w domu, w tym sensie, że są nieprzytulani. I to jest taki mój mały apel do rodziców, że te dzieci naprawdę potrzebują uwagi, potrzebują takiego ciepła, bliskości, wysłuchania. One nie marzą o kolejnym nowym laptopie. To jest jakby to, co mówię, jest pokłosiem rozmów z nastolatkami, które podchodzą do mnie po warsztatach i pytają się, czy mogą się do mnie przytulić. Praktycznie nie ma szkoły, w której nie ma takich pytań. I tak sobie myślę, często też pytam, czy nikt cię w domu nie przytula. To jest mój taki mały apel do rodziców. Kochajmy, przytulajmy, słuchajmy, bo hejt bardzo często wśród młodych ludzi jest po prostu wołaniem o pomoc. Jest niczym innym jak zwróceniem, chęcią zwrócenia na siebie uwagi. Dziecko w ten sposób chce zostać zauważone.